Dlatego dzisiaj pogramy na Piko. Ale widzę, że też są lagi. Jakby co, to jakby ktoś był zaciekawiony, dlaczego mam takie małe przedmioty, to dlatego, że pobrałem modyfikację My Mini Items, która jest mega fajna. Przy okazji pewnie sobie na Discordzie Piko tutaj podłączę, że jako pomocnik. Moje konto nie jest wcale takie słabe, ale też do najlepszych nie należy. Co prawda mam eventowe przedmioty, lecz są przedmioty z bossów, które są 15 razy lepsze niż przedmioty, które ja posiadam. O! Udało się zebrać nową eventową walutę, tak zwaną kaczuchę, która jest mega, mega rzadka oraz bardzo potrzebna podczas tego eventu. Obecnie uciekam od przeciwnika. Wiem, że to jest strefa eventowa, gdzie się przedmiotów nie traci, ale kaczuchy się traci. No i właśnie jedną kaczuchę straciłem. Jedną kaczuchę straciłem. Szkoda, bo one są naprawdę dużo warte 15 milionów aż. No ale cóż. Już miałem takie what? Że trafiłem jedno z eventowy przedmiot, który widzieliście przed chwilą. Nie no, kula zatrucia. Widzicie moje kół, jeżeli graliście kiedykolwiek na pikomc, to doskonale wiecie, że to jakieś słabe przedmioty nie są, ale też do najlepszych nie należą.
Zastanawiam się, z czego tu nagrać kolejny odcinek. Z chęcią się dowiem, co wy byście chcieli, żebym nagrał jako kolejne. Roblox, Minecraft, Heroes, może jakaś inna gra strategiczna, a może Pokémon TCG. Więc zależy tylko, to zależy od tym, jak wy chcecie i oraz czy taką grę posiadam. Obecnie nie mam, no jak widzicie, właśnie zbieramy kaczuchy, które są dużo warte. Za 64 kaczuchy można sobie zmienić kaczuchy na eventowy klucz, który chodzi po parę tysięcy. Oj, będę musiał zrobić tiketa, że nie działa jedna rzecz. Że było napisane, że zdobyłem kaczuchę, a jej nie posiadam w event w eku. Przepraszam, że się jąkam, ale po prostu jakoś piszę to bez żadnego, mówię to bez żadnego scenariusza. Po prostu jakoś tak. Całkowicie jest, całkowicie w 100% jest to naturalne. Ja naprawdę nie mam pomysłu, co jeszcze można zrobić. Wcześniej mieliśmy z Skłowi MC, może go znacie, może nie. Mieliśmy pomysł, żeby nagrywać naszą fanowską wersję Emberwood Mantisa, ale niestety to nie powstanie. Być może, nie jesteśmy tego pewni, ale być może coś około 20 sierpnia będzie live z turnieju Heroes. Jak nie na moim kanale, to na kanale Skłowi.
Jak chcecie, to mogę wam pokazać moją bazę, która nie jest najlepsza, nie jest również najgorsza i chyba to za chwilę zrobię. Jakaś osoba do mnie pisze na MSG. Za chwilę jej odpiszę, ale na razie jestem w antylogaucie, więc nie... Na razie jestem w antylogaucie i nie mogę do niego odpisać. Ale teraz mu odpisuję i MSG to siaczek. Nie ma szans. Napisał do mnie i się wylogował. No trudno, nie, no trudno, nie dostanie tego seta. Naprawdę to jest bardzo rzadki set. I nie dziwię się, że on to chciał. Tym bardziej, że ja mam na całym secie naprawę. O nie, no. Jak już widzę osoby, które posiadają paręnaście razy lepszego seta ode mnie, to nie ma szans, żebym mógł z nimi w ogóle walczyć. To będzie tak naprawdę najdłuższy odcinek na razie na kanale, no ale to chyba nic dziwnego, bo wcześniejsze trwały, pierwszy trwał minutę, drugi prawie 4. Ale naprawdę, naprawdę trudno jest czasami, naprawdę nie mam pomysłu, co jeszcze mógłbym zrobić. Pewnie coś tam jeszcze wymyślę. A może by pójść w wirtualną maszynę i testowanie wirusów? Może, może, nie mówię, że nie. 20 sierpnia raczej będzie turniej Heroesy, który ja organizuję. Wraz z moim kolegą Skłowi.
Oczywiście 17 sierpnia też będą treningi, jak uczymy naszych przyjaciół grać, bo ja ze Słowim nie będziemy brali w tym udziału, tylko będziemy w tym jedynie komentatorami, bo z moich znajomych my jesteśmy najlepsi w Heroesy. Tam oczywiście jeżeli ktokolwiek będzie chciał brać w tym udział, na razie mamy jednego chętnego i to jeszcze tak mocno niezdecydowanego. Ech. Być może jutro też będzie kanał ze Słowim, jak będzie chowany o różnej wielkości. Wiem, że to trochę już, wiem, że sporo youtuberów już taki content nagrali, ale jednak tam ciekawy pomysł, mapki będziemy budować sami. Więc to nie będzie wcale takie łatwe i będzie to... Na pewno będzie sporo ukrytych baz. To mogę wam powiedzieć od razu. Przepraszam. Na pewno będzie dużo ukrytych baz, zwroty akcji oraz, jak pewnie się domyślacie, nieprzemyślane enchanty, które wybiją ludzi na drugi koniec mapy. Ale jeżeli naprawdę spróbuję się, jakoś spróbuję to zmontować, ja nie mam żadnego urządzenia do montażu, ale naprawdę spróbuję to zmontować jakkolwiek.
Jakieś coś pododawać na sam koniec albo coś. Nie musi to być idealne. Naprawdę. Ja nagrywam to dla siebie. No, mieliśmy rozmawiać o piko MC, a rozmawialiśmy w ogóle o innej rzeczy. Trudno. Więc raczej tego nie przypnę do Discorda. Ale może będzie miał tę rangę promotor. Bo w sumie mój kolega nic nie mówił o Pico, a i tak ją dostał, wystarczyło, że tylko na nim grał. Więc być może, może. Nie mówię, że nie, nie mówię, że tak. Ja nie wiem, czy wam szczerze nie sądzę, żeby ktokolwiek to oglądał. Naprawdę, jestem i tak zadowolony z tego. Ja nawet mam pomysł. Tak w ogóle nie na temacie tworzy własną aplikację. I niedługo będziemy już kończyć. Już niedługo będę kończył odcinek. Ale naprawdę liczę na dobro. Może na kolejnym odcinku z piko MC będziemy trapować ludzi. Będzie ciekawie. Czy coś tam nam się uda jeszcze zrobić, czy kaczuchy zawsze na propsie. Dobrze, to kończymy już ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Nara, cześć.